Witajcie, moi drodzy, witam Was ponownie i dzisiejszym tematem naszego spotkania będzie kochanie, docenianie i szanowanie. Ale uwaga, samych siebie. Dlaczego taki temat? Zaraz się okaże. Na początku, zanim jednak przejdę do wyjaśnienia, o co dzisiaj mi chodzi, mam dla Was krótkie ćwiczenie. Ćwiczenie polega na tym, żebyście zbytnio nie analizowali pytania, żebyście spróbowali odpowiedzieć sobie tak, jak rzeczywiście myślicie. To znaczy pierwsze myśli, które Wam się nasuną, to są te myśli, które kreują Wasz sposób postrzegania siebie i wszystkich dookoła. Pytanie brzmi, kto dla Ciebie jest najważniejszy w życiu? Kto dla Ciebie jest najważniejszy w życiu? Okej, dzięki, czas się skończył. Mam takie wrażenie, że pierwsze Wasze myśli skierowane były w kierunku dzieci, mamy, taty, siostry, brata, męża, żony. I to też jest okej. To też jest ważne. To są bardzo ważne osoby w Waszym życiu. Ale teraz zapytam się Ciebie i spróbuj się nad tym zastanowić. Gdzie jesteś Ty w całej tej hierarchii? Na którym miejscu jesteś Ty, Twoje potrzeby, Twoje postrzeganie siebie? Gdzie jesteś Ty? Pewnie gdzieś niżej, niżej, niżej. A ja bym chciała Ci dzisiaj powiedzieć, że w całej tej hierarchii najważniejszych osób w Twoim życiu to Ty zajmujesz najwyższą pozycję. To właśnie Ty powinieneś być najważniejszy sam dla siebie, czy też najważniejsza sama dla siebie. I nie, nie jest to egoizm, nie, nie jest to zadufanie w sobie. Jest to coś, co powinno być naturalne. To znaczy, to Twoje potrzeby, Twoje pragnienia powinny być na pierwszym miejscu. Oczywiście nie mówię o sytuacji, kiedy mamy w domu niemowlaka, czy też kiedy mamy dzieci bardzo głodne. Wiadomo, że wtedy trzeba się nimi zająć. Wiadomo, że w niektórych sytuacjach te priorytety się znajdują, ale zmieniają. Natomiast generalnie chodzi o to, żebyś zaczęła myśleć, czy też zaczął myśleć o sobie. I nie chodzi tutaj o taki egoizm, kiedy zaczynasz myśleć, to ja jestem teraz najważniejsza, to ja teraz tutaj rządzę. Nie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, abyś potrafiła, czy też potrafił zwrócić uwagę na siebie. Dlaczego to jest tak ważne? Otóż dlatego, że moi drodzy, kiedy za każdym razem będziemy myśleć tylko i wyłącznie o innych, a nie o sobie, to najnormalniej w świecie wypalimy się.
Wypalimy się i przestanie nasze życie nabierać smaku, przestanie w ogóle smakować jakkolwiek. Kiedy myślimy o sobie, to myślimy o tym, aby nasze życie miało jakiś fajny sens, aby miało cel. Myślenie o sobie w sposób pozytywny kształtuje to, jak odbierają nas inni. Otóż wszystko to, co myślimy, wszystko to, co robimy, wszystko to, co nas otacza, to jest energia. I teraz, jeżeli my o sobie myślimy w sposób taki, że jestem beznadziejna, moje potrzeby się nie liczą, to dokładnie takie myśli my wysyłamy do wszechświata, wysyłamy do innych ludzi. Dokładnie tak nas ludzie zaczynają odbierać. No skoro ja tak o sobie myślę, to dlaczego ktoś inny ma myśleć o mnie zupełnie inaczej? Tak się nie da. Natomiast jeżeli ja zaczynam o sobie myśleć, że ja też jestem ważna, moje potrzeby też są ważne, to czasami nawet bez słów, intuicyjnie osoby, które nas otaczają, dokładnie w ten sposób zaczynają o nas myśleć. Do czego to jest potrzebne? Do tego, żebyśmy my sami siebie szanowali, ale też żeby inni nas szanowali. Jedną z takich kluczowych rzeczy, która może nam pomóc w określaniu i w pokazywaniu szacunku do samego siebie, czy też miłości do samego siebie, jest docenianie mnie samej. To znaczy, ja doceniam siebie, ty doceniasz siebie. Bo zwróćcie uwagę, jak często i z jaką łatwością przychodzi wam mówienie miłych rzeczy innym osobom. Ale dobry obiad ugotowałaś. Ty to jednak jesteś super panią domu. Ale ty to świetnie tą rzecz zrobiłaś. Ekstra zrobiłaś makijaż. Ty to potrafisz wszystko połączyć, że tobie to się wszystko udaje. Co jeszcze z takich rzeczy? Ale ty jesteś świetnym ojcem. Zobacz, potrafisz bawić się z dziećmi, pracować, ogarniać ogród. Okay? Takich rzeczy mówimy bardzo dużo do innych. Natomiast z wielką trudnością przychodzi nam powiedzenie tego samemu sobie. Boimy się tego, wstydzimy się tego, dlatego że nie dostrzegamy tego, jak dużo my sami robimy dla siebie, jak dużo dobrych rzeczy my dajemy innym. To jest jakaś taka nasza mentalność, że mówienie o sobie w dobrych słowach to jest coś złego, że to jest zadufanie w sobie, a to wcale nie jest prawda, bo nie chodzi o to, żebym ja teraz mówiła, ja to jestem najlepsza, patrzcie i podziwiajcie mnie. Mi to się wszystko udaje i chcę być dla was inspiracją. Nie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, aby potrafić powiedzieć sobie, kurczę, Justyna, dałaś radę z tym. Kurczę, Justyna, świetny ten obiad ci wyszedł. To znaczy, ja mówię tak sama do siebie, tak? Udało mi się to zrobić. Jestem z siebie dumna. Jestem zorganizowana. To nie jest coś, co kształtuje mnie jako osobę, która jest zadufana w sobie. To w ogóle nie o to chodzi. To chodzi o to, aby potrafić docenić siebie, potrafić skomplementować siebie.
Czasami nie dostrzegamy tego, ile dobrego my robimy, nie dostrzegamy tego, ile pozytywnych rzeczy jest w nas. Oczywiście kolejny raz pokazuje nam to taką sytuację, że inni dokładnie tak samo nas odbierają. Jeżeli ja będę sobie ciągle mówiła, że jestem beznadziejna, to dokładnie tak samo będą mnie odbierali inni. Jeżeli ja będę o sobie myślała, jeżeli ja będę o sobie mówiła, jeżeli ja będę to w środku czuła, że naprawdę z dużo rzeczy mogę być dumna, a można być dumnym naprawdę z wielu rzeczy i każdego dnia tak naprawdę robimy masę rzeczy, z których możemy być dumni. Jeżeli my tak będziemy o sobie myśleć, to dokładnie tak samo inni będą o nas myśleć. Kolejne moje zadanie na dzisiaj dla Was to takie, abyście spróbowali wypisać sobie albo pomyśleć <clears throat> dobre rzeczy, które Wy sami wiecie o sobie. Coś, w czym jesteście dobrzy, coś, z czego Wy jesteście dumni. Spróbujcie to wypisać, może nie teraz, jeżeli macie ochotę, to teraz, jeżeli macie ochotę, zróbcie to później, ale pomyślcie o tym. Co dobrego ja o sobie mogę powiedzieć? Drugie ćwiczenie, właściwie trzecie. Co dobrego mówią o mnie inni? Jakie komplementy mi sypią? Bo zwróćcie uwagę, jak często jest tak, że inni do nas mówią, że coś im się podoba, co my robimy, albo mówią nam, że jesteśmy w czymś dobrzy, albo mówią nam, że kurczę, to jest świetne, co ty robisz, albo czasami mówią tak w cudzysłowie, że zazdroszczą nam czegoś, a my tego nie dostrzegamy. Spróbujcie pomyśleć o tym, jakie komplementy słyszycie od innych. A potem sobie uzmysłówcie, dlaczego wy tego nie dostrzegacie. Pomyślcie o tym, co takiego się dzieje, że wy tego nie dostrzegacie. Bo to, co jest ważne, moi drodzy, to to, że jeżeli jedna osoba mówi nam, że w czymś jesteśmy dobrzy, druga osoba mówi nam, że w czymś jesteśmy dobrzy, to trzeba to przyjąć za prawdę. Tak, jestem w tym dobra. Gotuję świetnie ziemniaki. Tak? Nie przesalam tych ziemniaków. I to też jest plus. Błahy? Nie, nie jest błahy. Ja na przykład mam problem ciągle z soleniem. I ja wiem o tym, że ja mam <laughs> problem z soleniem, ale kiedy mąż mi powie, kurczę, Justyna, wow, dzisiaj posoliłaś ekstra te ziemniaki. Słuchajcie, ja jestem z siebie dumna. Dlaczego mam nie być? Tak, dałam radę, tak, tyle czasu się tego uczę, tyle czasu próbuję, że w końcu mi się to udało i ktoś to dostrzegł. Dlaczego mam nie odebrać tego jako komplement? Dlaczego mam nie pomyśleć sobie, wow, udało mi się, mogę być z siebie dumna. I tak wiem, powiecie, że to jest błahy powód, ale właśnie z tych błahych powodów, właśnie z tych błahostek takich malutkich, tych słów, które gdzieś tam czasami słyszymy od dzieci, od przyjaciółki, od mamy czy od teściowej, to z tego wynika, jak my postrzegamy sami siebie. Warto, żebyście spróbowali dostrzec to, co jest dobrego w was. To naprawdę później powoduje, że wy Idziecie bardziej pewni siebie przez świat. To jest bardzo ważne, dlatego że w końcu będziecie mieli odwagę, żeby robić kolejne kroki. Kolejne kroki, czyli wychodzenie ze strefy komfortu. Kolejne kroki, czyli zadbanie o siebie. Kolejne kroki, czyli realizowanie swoich marzeń. To właśnie tu się zaczyna, to tu jest ten początek, kiedy my zaczynamy dostrzegać to, co jest w nas dobre, kiedy potrafimy powiedzieć o sobie dobre rzeczy. To też jest ważne, jeżeli chodzi o relacje z innymi, bo dzięki temu inni nas zaczynają inaczej postrzegać. Nie odbierajcie sobie tej możliwości, żeby patrzeć na siebie trochę bardziej przychylnym wzrokiem. Nie krytykujcie siebie za każdym razem. Nie mówcie o sobie samych złych rzeczy, co wam w życiu nie wychodzi. Zacznijcie mówić to, co wam w życiu wychodzi. Zacznijcie to dostrzegać. To jest naprawdę ważne. Bo w sumie to gdybyście tak sobie pomyśleli, czy wy się chcecie spotykać z takimi osobami, jak wy sami siebie opisujecie. To znaczy jestem beznadziejna, nie udaje mi się, nie mam perspektyw, nie mam celów, nie potrafię tego zrobić, nie potrafię tamtego, to mi nie wyszło. Czy wy byście chcieli z takimi osobami się spotykać? Chcielibyście mieć takie osoby za przyjaciół? Za kolegów, za znajomych? No nie. Więc dajcie sobie taką szansę, żeby się czuć dobrze z samym sobą. Żeby się czuć dobrze z samym sobą, to znaczy zacznijcie siebie kreować, zacznijcie dostrzegać w sobie to, co jest właśnie dobre. Bo to jest bardzo ważne. Tak jak wy postrzegacie siebie, tak postrzegają was inni. Jeżeli naprawdę zależy wam na tym, żeby iść trochę dalej, żeby to wasze poczucie wartości wzrastało, zacznijcie dostrzegać te drobne rzeczy. Zacznijcie cieszyć się z tego, jakimi ludźmi jesteście. Zacznijcie pokazywać to, jak wy na siebie patrzycie. Nie przedstawiajcie się mówiąc cześć, jestem Justyna, tylko mówcie tak, cześć, jestem Justyna. I jestem z siebie dumna. Kocham siebie, lubię, szanuję, akceptuję. Pokazujcie to sobą. Ale najpierw przyjmijcie te wszystkie prawdy o sobie, jacy wy jesteście wspaniali. Nie ma sensu za każdym razem mówić cześć, jestem Justyna i jestem beznadziejna w tym, w tym, w tym, w tym, w tym. Okej, ja to wiem, że coś mi nie wychodzi, ale jest masa rzeczy, która mi wychodzi. Tak jak komplementujecie innych, macie prawo, żeby takie same dobre rzeczy mówić o sobie. I tego wam życzę, moi drodzy. Życzę wam tego, żebyście potrafili spojrzeć na siebie troszkę łaskawszym wzrokiem. Życzę wam tego, abyście potrafili doceniać siebie, kochać i szanować. Tak, zasługujecie na to. Zarówno my, kobiety, jak i wy, mężczyźni, dokładnie w takim samym stopniu. Każdy z was na to zasługuje. A wiecie dlaczego? Dlatego, że każdy z nas jest wyjątkowy. Dlatego, że każdy z nas ma prawo do tego, żeby mieć fajne życie. Dlatego, że każdy z nas jest ogromną wartością. Wartością jest każdy z nas. Kochani, każdego dnia na wieczór mówcie sobie, co wam się udało, z czego jesteście dumni. Może to była fajna zabawa z dziećmi, może to było to, że dzieci wam powiedziały, mamo, dzisiaj był super dzień, to też wasza zasługa. Tato, dzisiaj mi się podobało, jak, nie wiem, zrobiłeś karmnik dla ptaków. To też jest wielki komplement. Dostrzegajcie to.
Dostrzegajcie to i dziękujcie sami sobie. Kochajcie się. Każdego wieczoru mówcie sobie, z czego jesteście dumni, co Wam się udało, co daliście radę zrobić. Ściskam Was bardzo serdecznie w ten piękny dzień. Pozdrawiam Was cieplutko. Oczywiście kolejny raz zachęcam do lajkowania, do komentowania, do udostępniania, czy też do subskrypcji naszego kanału Easy Solution. Zachęcam do odwiedzenia mojej strony Family Support po polsku. I tak jak zawsze, jeżeli ktoś potrzebuje wsparcia, ktoś potrzebuje pomocy, zapraszam do kontaktu. Justyna Łukaszuk. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się, pa!